Siemanko, witam serdecznie, z tej strony Typek. Dzisiaj wracamy do Crossouta. Nie wiem, czy pamiętacie, czy oglądaliście mój pierwszy odcinek związany z tą grą. Na moim kanale on się znajduje w serii Typkowe Granie. Tam wrzuciłem jeden odcinek taki przedstawiający tą grę i mówiłem właśnie, że wtedy, kiedy nagrywałem ten odcinek, trzeba było tą grę kupić za trzydzieści euro na Steamie, ale mówiłem, że niedługo przejdzie ona do wersji darmowej. No i właśnie to już się stało, w tym momencie gra już jest darmowa do pobrania, można ją sobie za darmo pobrać yy, ze wszystkimi <laughs> dobrodziejstwami. Yy, oczywiście ci, którzy zakupili tą grę wcześniej, wtedy kiedy była ona w wersji beta, płatnej, płatnej becie, yy, oni dostali, tak jak ja, parę części dodatkowych na start, yy, no i dwa tysiące golda. Yy, ja tego jeszcze nie użyłem. Akurat kupiłem taki pakiet, w którym było dwa tysiące golda, więc te dwa tysiące dostałem. I parę jakichś drobnych części, ale to nie jest nic, co miałoby jakiś wpływ na to, że na przykład ci, którzy zakupili tą grę, mają teraz jakieś strasznie większe szanse wygrania bitwy. Ja również muszę męczyć się z tymi podstawowymi karabinkami, z podstawowymi partami do pojazdów, więc nie ma obawy, tutaj nie ma jakichś, chyba że w tych najdroższych pakietach, ale grając przez ostatnie kilka dni nie zauważyłem, żeby jakoś strasznie często trafiał mi się gracz, który ma taką przewagę nade mną, że po prostu nic nie mogę mu zrobić. Także jest ok, spoko, nie ma się czego bać. Także jeśli ktoś jest chętny do próbowania nowej gierki, to, to polecam. Przypominam, że jest to gra studia Gaijin, czyli ekipy odpowiedzialnej za stworzenie War Thundera. No i tutaj widać, że naprawdę przyłożyli się do tej gierki. Bardzo fajnie zachowują się pojazdy. Zresztą zaraz wam pokażę, odpalimy sobie jakiegoś gameplayka, tutaj wam pokażę krótkiego. Bardzo fajnie te pojazdy się zachowują, różnie zachowują się na różnych rodzajach podłoża. Bardzo fajnie jest odwzorowana tutaj fizyka pojazdu. No i przede wszystkim model zniszczeń. Kurczę, tutaj każda część z tych, co tutaj mam. Zresztą zobaczcie, ten pojazd jest zbudowany naprawdę z dużej ilości części. trzydzieści siedem części tutaj w tym pojeździe wykorzystałem i to wszystko można wedle własnego widzimisię tutaj montować, składać i no w zasadzie nie ma tutaj ograniczeń, jeśli chodzi o budowę waszego pojazdu. Możecie również odblokować gotowe pojazdy, zdobywając kolejne levele, wykonując misje. Jest, jest też po prostu, są też przygotowane pojazdy, które już można sobie po prostu Jakby pobrać ich plan. Jeśli macie wszystkie części, to jeździć tym gotowcem. Ale ja akurat wolę sobie zrobić wszystko po swojemu. Zrobić sobie własny pojazd. Dobra, mam tutaj trzy K M-ki zamontowane. Mam taki dosyć szybki pojazd. No na razie jeszcze nie mam lepszych kółek, więc jeżdżę na tych małych. Ale całkiem przyjemnie się tym jeepkiem moim tutaj jeździ, także odpalam bitwę i zaraz sobie zobaczymy gameplayka. Tu możemy sobie wybrać nagrody, jakie chcemy otrzymać za kolejne bitwy. Wszystkie bitwy tutaj są takie same. Losuje nam jedną chyba z ośmiu albo dziesięciu map, ale za wygraną rundę możemy otrzymać jakąś dodatkową nagrodę. Właśnie którąś z tych, co tutaj są wyświetlone, plus jakąś losową jeszcze. Jest jakaś mała szansa na wygranie czegoś spoza tej listy tutaj pewniaków. No i każda z tych opcji tutaj, każda z tych pozycji daje nam inne nagrody. Tutaj macie na przykład zbiornik paliwa, carjack, czyli to, co umożliwia nam obrócenie pojazdu w momencie, kiedy mamy dachowanie, możemy się sami obrócić na przykład. Oraz karabin maszynowy. Tutaj mamy shotgun, radiator i jakiś radar. Tu mamy kabinę do pick-upa i koła, małe koła. Potem działo, radio i dopalacz. No, jest tego dosyć dużo. Zbieracie sobie te części w zależności od tego, co potrzebujecie. To te części się zbiera po to, żeby z nich później zrobić coś lepszego. Jakieś niebieskie przedmioty, fioletowe, pomarańczowe. Ale do tego długa droga, więc kończę nawijać i gramy. Oczywiście od bety się strasznie dużo pozmieniało, doszło mnóstwo nowych części, doszło, mapy zostały przebudowane, respawny zostały poprzesuwane, yy, specyfikacje broni zostały mocno zmienione. No naprawdę bardzo dużą przemianę ta gra przeszła od bety do obecnej wersji i cały czas te zmiany przechodzi, także to jeszcze nie jest koniec zmian, no cały czas tutaj się zmienia, cały czas jest coś dodawane, coś zmieniane. Jedzie jakiś odważny. Nie mam jeszcze celownika optycznego niestety, więc muszę tak troszeczkę na hura strzelać. Licząc na to, że trafię, bo widzę, że dołem ich sporo jedzie pod mostem. Spróbuję tam... Kurczę, nasi tam ostro w nich wjechali, mam nadzieję, że ich tam nie zeżrą. Spróbuję im coś jeszcze pomóc.
No jak widzicie, fajnie, całkiem fajnie się te pojazdy zachowują. Na... Fajnie w poślizg wpadają, naprawdę ciekawie się, ciekawie te samochody, znaczy pojazdy te się sprawują. No i co najlepsze w tej grze, tutaj nie ma dwóch takich samych pojazdów. Tu się nigdy nie zdarza sytuacja, że może być podobny, ale nigdy nie jest taki sam. Zawsze każdy pojazd czymś się różni od poprzedniego, bo ktoś użyje innych, innych części do zbudowania pancerza, ktoś użyje innego, innej broni. O, podniesiemy gościa. Właśnie do tego się ten carjack przydaje, co wam pokazywałem wcześniej. Mogli, gdyby miał carjacka, mógłby sam się obrócić, ale widocznie nie miał. No i dobra, po bitwie dostałem małe koło, dostałem trochę paliwa, które jest potrzebne do odpalania rajdów i troszeczkę złomu, też potrzebny do robienia jakiejś części. No i oczywiście nabijam level swojej postaci i level frakcji. Czekamy na kolejny mecz. Zagramy sobie jeszcze jeden meczyk. Może dwa? Jeden czy dwa? Nie mam się z wami jak skontaktować, żeby, żeby usłyszeć, czy chcecie więcej, czy nie. Dobra, pojedziemy sobie od strony torów. Idź ty kurde wariacie. Gdzie mi tu pod koła? Już tam jadą. Oj kurczę, ja tu nie będę chyba jechał, bo sam tutaj jestem. Trzeba uciekać. Zaraz nam na kapa będą wjeżdżać niestety, a ja tu sam. No nie wygląda to dobrze, kurczę, mógłby mi tu ktoś wrócić, pomóc. Tam jest nasz jeden gdzieś. No już nam na kapa wjeżdżają. O kurczę, ale ich tu dużo. Strasznie mnie tu pchają. Dużo ich tu było, strasznie. Kurczę, no sam byłem w tej bazie, a ich tu czterech albo pięciu wjechało. Pięciu chyba niestety, cały mój team gdzieś drugą stroną, no ale trudno, no zdarza się. Bardzo fajnie się gra w tą gierkę, jeśli macie jakąś ekipę. Ja wczoraj grałem właśnie ze znajomymi, byliśmy chyba w czwórkę albo w piątkę. I jeśli graliście w World of Tanks, to pewnie wiecie, że podstawą do wygrania bitwy w World of Tanks jest Focus Fire, tak? Czyli skupienie ognia na jednym przeciwniku. I to się bardzo dobrze sprawdza tutaj też, w Crossoutie. Jeśli gracie w kilka osób, to w zasadzie jeśli potraficie jakoś zgranie wybrać sobie cel, po prostu określić sobie na TeamSpeaku, że strzelamy w tego i tamtego, to jeśli te cztery osoby strzelają w tego jednego gościa, to naprawdę bardzo szybko, bardzo szybko zdejmujecie te pojazdy przeciwnika i bardzo przyjemnie się naprawdę gra, można się dogadać. Naprawdę, jeśli chodzi o stronę teamową Crossouta, to jest no absolutnie świetna. Bardzo przyjemnie się gra. Zresztą to widzicie, bitwy są bardzo krótkie i, i strasznie szybko to wszystko leci. Kilka minut jest mecz wygrany albo przegrany i w związku z tym, że ta bitwa jest krótka, to nawet jeśli przegracie, to za bardzo nie ma jakoś spiny dużej, bo, bo wiecie, że za dwie minuty, znaczy za dziesięć sekund albo dwadzieścia sekund będziecie mieli kolejny mecz i, i w zasadzie nie ma się czym przejmować, bo w zasadzie nic nie tracicie na przegranym meczu. Zawsze coś dostajecie, nawet jeśli przegracie. Hmm, oczywiście dużo mniej y, niż za wygrany mecz, ale gierka jest taka bardzo luźna, bardzo przyjemnie się gra, szczególnie mówię, szczególnie w grupie. Kurczę, ale mnie tu zeżrą. Znowu chyba. O kurde, z działem mi tu gościu przyjechał. Muszę mu to działo roz- rozwalić. O, dobra. Działo zniszczone. Teraz może jakieś kółeczko urwę. Dobra, jedno urwane. A tu mi następny przyjechał z działem, kurczę. Dobra, działo zniszczone. Kara, o, pojazd zniszczony. Następny, patrzcie, co tu się dzieje. Urwali mi kółko. Naprawdę fajnie są te, ten model zniszczeń jest naprawdę fajnie zrobiony. Można każdą część osobno gościowi niszczyć. Dobra, w końcu mnie rozwalili, no ale rozwaliłem dwa działa, rozwaliłem dużo karabinków, jednego typa zabiłem, dwóch postrzelałem, więc myślę, że całkiem niezły, tak mi się wydaje, całkiem niezły wynik powinienem mieć. Troszkę też zastanie na tym kapie. Kurczę, co my to przegramy jeszcze? Niemożliwe. Przegramy to, no. Tamten chyba to jest właśnie ten, którego ogołociłem ze sprzętu do strzelania. On zaraz zginie. No jeszcze, jeszcze możliwe, że to jeszcze wygramy. Dwa na dwa zostało i nasi są chyba w dobrym stanie całkiem.
No i właśnie teraz powinni strzelać tutaj w tego gościa obaj. Tylko nie wiem, czy to nie jest bot, bo tutaj też mogą się boty trafić razem z graczami. Tutaj właśnie jeśli chodzi o matchmaking, jest to rozwiązane na tej zasadzie, że jeśli gracie sami, możecie trafić do bitwy z, gracz, z graczami lub z botami. Przy tym, przy czym jeśli gracie sami, to najprawdopodobniej będziecie mieli w meczu samych graczy, bo pojedynczo dobiera najczęściej samych graczy. Ale jeśli gracie w grupie, na przykład jest, jest was dwójka, trójka, czwórka, to matchmaking stara się znaleźć wam grupę również dwóch, trzech, czterech graczy, odpowiednio do tego, ilu wy macie. A resztę uzupełnia botami. O, przegraliśmy. Dobra, zobaczmy jak tam, jak tam wynik. Czwarty. No dobra, no dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć punktów to jeszcze nie ma tragedii. Biorąc pod uwagę, że jeden z pierwszych zginąłem. Dobra, jeszcze jeden meczek sobie zagramy. Sorry, jeśli ktoś już ma dosyć, ale, ale zagramy sobie jeszcze jeden. Okej, teraz by się przydało coś wygrać, kurczę, jak to z punkcikami? No w miarę chyba, w miarę chyba równo mamy podzielone. Jadę za Klaudią. Klaudia tu widzę nieźle zasuwa. To jest chyba bot? Tak, to był bot. Jak ktoś wchodzi do bitwy, to jeden z botów wybucha. Zostaje zastąpiony graczem. Tutaj będzie dym zaraz. Dobra, już tam są chłopaki. O, udało mi się kogoś już zabić. Dobra. O kurde, w plecy mi ktoś wali. Kółko mi odpadło, zginąłem. No nie jest łatwo samemu grać, <laughs> kurczę. Tutaj niestety ja jeszcze nie mam żadnego działa odkrytego, żeby sobie zamontować, bo dopiero zacząłem właśnie... Po... Aha, zapomniałem wam o najważniejszym oczywiście powiedzieć. Nie bójcie się, że jeśli ktoś grał w betę, to tutaj ma jakąś super przewagę części i nie wiadomo czego. W momencie, kiedy gra przeszła na wersję darmową, czyli jakiś miesiąc temu, może, no nie, no może z dwa trzy miesiące temu przeszła już na tą darmową wersję. I wtedy oczywiście wszystkie konta zostały zresetowane. Czyli jeśli ktoś miał już wszystko tutaj odkryte, wszystko zbadane, stworzone, no to niestety konto zostało wyczyszczone, zostało, każdy musi to wszystko od nowa zbierać teraz. Więc nie bójcie się, że tutaj jakieś koksy, które grają w to od roku, yy, będą was miażdżyć co chwilę, bo no, każdy musi to wszystko zbierać od nowa.
Więc w tym momencie jeszcze jest dobry okres do tego, żeby właśnie zacząć grać, kiedy jeszcze wszyscy grają na tych podstawowych karabinkach, podstawowych shotgunach, bo jeszcze można w miarę łatwo sobie tutaj powalczyć. Mówię, szczególnie jeśli macie grupę do grania. W grupie jest całkiem inaczej, o wiele lepiej się gra. Dobra, chyba tym razem się uda wygrać. <clears throat> Co robi nasz drugi koleżka? A, oni tu obaj stoją, dobra. Aha, bo tutaj jest kadłubek, który nic nie robi, tak? Dobra, ale wygraliśmy, okej. Co teraz dostałem? Kółko znowu, super. Tylko ja potrzebuję kółka skrętne, a to są nieskrętne. No ale trudno. Kiedyś się przydadzą. Dobra, wracam do garażu. No nie wiem, mam nadzieję, że gierka wam się podoba. Naprawdę polecam. Fajnie się gra. Yy, bardzo ciekawie. Na samym budowaniu pojazdu można naprawdę spędzić długie godziny. Już wam pokazuję tutaj. Yy, teraz przechodzimy do garażu. No i tutaj mam wszystkie części, które mogę wykorzystać do budowy mojego pojazdu. Są kabiny, są podwozia, są, yy, tutaj jest broń, potem jakieś podzespoły takie specjalne typu lekki silnik, radiator, yy, cooler, taki... Te rzeczy wam pozwalają na przykład y, zwiększyć przyspieszenie waszego pojazdu, wydłużyć czas strzelania waszej broni, ponieważ każda broń się w pewnym momencie przegrzewa, to znaczy każda szybkostrzelna broń w pewnym momencie się przegrzewa, shotguny, karabiny, karabiny maszynowe, to wszystko ma jakiś czas, jaki może strzelać serią, później się przegrzeje i potrzebujecie chwilę na ten cooldown właśnie na, na ochłodzenie tej broni i znowu możecie wtedy strzelać. I tutaj są na przykład podzespoły, które wam skracają ten czas cooldowna. Jeśli broń się przegrzeje, to szybciej można z-, znowu zacząć strzelać, albo wydłuża wam czas do przegrzania broni. No naprawdę bardzo dużo różnych tutaj ciekawych sprzętów można znaleźć. Różnego rodzaju koła, koła, które się lepiej, które na przykład dają wam lepszą zwrotność albo lepsze przyspieszenie, lepszy udźwig, są bardziej odporne na obrażenia, można też gąsienice znaleźć. Nawet widziałem, były chyba takie, takie nogi do mecha jakiegoś. Jeszcze ich nie odkryłem, ale widziałem, ktoś takie tam miał. <clears throat> Yy, Są różnego rodzaju części, które możecie wykorzystać jako pancerz. No jest tego bardzo dużo. Jest się czym pobawić. Dla mnie to jest oczywiście... Znaczy ja lubię budować swój pojazd, ale dla mnie to jest po prostu dziura czasoprzestrzenna. Ja wam mówię, jak ja wchodzę do garażu i zaczynam budować nowy pojazd, to mnie nie ma przez godzinę co najmniej. Zawsze się na mnie znajomi wkurzają, jak kurczę gramy w grupie, że mamy już odpalać mecz, a ja no czekajcie, tylko jedną rzecz tutaj zmienię i tak piętnaście minut później, no już, już idę, idę, jeszcze tylko jedną rzecz zmienię, pół godziny później jest dalej to samo, nie? Także budowanie pojazdu jest bardzo pochłaniające czas, bardzo wciąga, ale potem też macie dużą przyjemność z tego, jeśli ten pojazd się fajnie sprawuje w walce, bo sami go zbudowaliście, także o kurczę, taki ze mnie mechanik jest zajebisty.
No. I to w zasadzie tyle w tym odcinku, nie chcę przeciągać za długo. Dajcie znać, czy gierka Was zainteresowała, czy Wam się spodobała, czy będziecie grać. No i oczywiście, jeśli Wam się odcinek podobał, zostawcie lajka, pomożecie mi w ten sposób rozwijać kanał. I dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć więcej odcinków z tej gry. Na pewno będę w nią grał. A jeśli chcecie, to mogę Wam jakieś gameplayki pokazać niedługo. Także zapraszam. Przypominam jeszcze raz o lajku. Naprawdę mi te lajki pomagają później w pozycjonowaniu filmów na YouTubie. Także jeśli ktoś chciałby mnie wesprzeć, to zostawiając łapkę bardzo będę wdzięczny. No i tyle. Dzięki za uwagę. Z tej strony Typek. Trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć.